5-minutowy trening na brzuch z hantlem. Let's go! W podporze przodem trzymamy hantelek uniesiony. Ramię jest równolegle do tułowia. Trzymamy tak 20 sekund, następnie 20 sekund przerwy i przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. Mocno spinamy brzuch, mocno spinamy pośladki. Hantelek jest cały czas uniesiony. Następnie to samo wykonujemy na drugą stronę. Unosimy hantelek na kilka centymetrów nad ziemię, ramię równolegle do tułowia i trzymamy pozycję. Bardzo mocno brzuch pracuje. Następnie kładziemy się na podłodze, trzymamy hantel na wyprostowanej ręce. Unosimy na zmianę jedną nogę do góry, a następnie opuszczamy i następnie drugą. Mocno spinamy brzuch. Następnie zamieniamy rękę i to samo robimy nogami. Następnie przyciągamy nogi do hantla. Następnie kładziemy się na podłodze, bierzemy hantelek między stopy, mocno ściskamy stopami hantelek, napinamy pośladki, brzuch bardzo mocno właśnie. Bardzo mocno napinamy brzuch i unosimy parę centymetrów na wyprostowanych nogach hantelek do góry. Na parę sekund i odkładamy. I znowu na parę sekund i odkładamy i znowu.
Jesteśmy w wykroku, hantelek trzymamy na wysokości głowy i wykonujemy skręt tułowia. Przytrzymujemy na kilka sekund i wracamy. Znowu się skręcamy, przytrzymujemy na kilka sekund i wracamy. To samo na drugą rękę.